Ale czy zabija? Strzela. A może po prostu jest symbolem władzy
A on mówi, mimo że jemu to też mówi myszka Miki, mówimy tak.
fizycznej?
Nie możesz mieć w sercu myszki Miki, bo powinieneś mieć w sercu coś innego.
Mhm.
Więc cofasz się o trzy pola.
Ale ta postać mówi, ja się nie zgadzam z tym. Nie zgadzam się z tym, co ty mówisz.
Ale tamta postać mówi, nie ty ustalasz reguły gry.
W pewien sposób to wydaje się takie utopijne, ideologiczne, no, piękne, niewinne, różowe, trochę może dziecięce, a tutaj jakby ta przemoc, tyrania, można powiedzieć, yy, cały czas autorytet ma w tym różu, nie? W tej niewinności takiej.
I zawsze jest tak, tak jak jest w wielu rządach i decydentach i ludziach, którzy uważają, że to oni ustalają reguły. Zobacz, on jest różowy, on jest różowy i on, który chce decydować, też jest różowy, ale przebrał się w czerwonego. Mówi, ja jestem różowy, ale nie mogę tego okazać. Przebieram się w czerwony i tobie różowemu powiem, jak ma być. Mimo że kiedyś może byliśmy razem, ale teraz to ja jestem ważniejszy.